Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Antoni Jankowski, stacja rozpłodowo-lotowa Dobry Lot Polsko, przedstawiciel portalu aukcyjnego Amazing Wings i producent minerałów Power Mix Minerały. Teraz Państwu zaprezentuję gołąbki, jakie szykuję na transport dla kolegów z Polski. Dwa oryginalne gołębie od Henri Mentena i trzy gołębie oryginalne od Henri Vloemansa. Także pokażę po kolei. To jest gołąbek od Henri Vloemansa, który jedzie dla pana Bartka do Krakowa. Samiczka ładna. No i będę ja chował, bo za chwilę transport przyjedzie. Lada moment może przyjechać. I teraz następny gołąbek. Następny gołąbek jedzie do Szwecji, do Barneya, do Bedrock, do Tomasa Wikinga. Oczywiście te dwa gołębie, które pokazywałem, to są gołębie oryginalne Henri Vloemans. Następny gołąbek też oryginał Henri Vloemansa, który jedzie do Szwecji, do kolegi Barneya z metra ciętego.
Jeszcze jedno lotko do zrzucenia pani zostało. No, znaczy się dokończyć zrzucanie. Jest praktycznie spierzona. I teraz ostatnie dwa gołębie. Oryginały Henri Menten. Troszeczkę widzę tutaj piórka mają od klatki uszkodzone, ale to tam nie szkodzi. Oryginały Henri Menten, które jadą do kolegi Arkadiusza, którego pozdrawiamy. Gołąbek troszkę głęboki jest, ale mimo tego fajnie zamknięty. Gołębie są w transporcie. Jeszcze jeden gołąbek. Ostatni. Ostatni gołąb. O, ten jest bardzo duży. Bardzo ładny gołąb od Henri Mentena. Naprawdę. Trochę malotka zniszczone, ale to są odwojlery. Tam skąd go przywiozłem od hodowcy. Ale to nic nie szkodzi. Para z czajnika zrobi swoje i będzie wszystko dobrze. Także to by było na tyle. Antoni Jankowski, stacja rozpłodowo-lotowa Dobry Lot Polsko, przedstawiciel portalu aukcyjnego Amazing Wings i producent minerałów Power Mix Minerały. Pozdrawiam wszystkich, dobry lot.